Witajcie, tu Dirty Boy w składzie 2 z 4. Ja to Forestaj, a tam to Blaki.
Tak, ja nagrywam, ja hostam serwer i właśnie ja pokazuję wam, jaką piękną, wyrenderowaną mapkę mamy. Będziemy tu grali, no nasza seria to będzie let's play po prostu zwykły w multiplayerze. Wprowadzeniem się raczej nie sugerujcie. No, fajna mapka ogólnie. No więc zaczynamy. Dobra, jedziemy. Naszym planem ogólnym na teraz jest przejście z tej górki na tamtą. Bo tam jest w miarę równiejszy teren i tam chcemy się wybudować.
Może zbierzmy tu trochę drewna, będzie szybciej.
No dobra. Po drodze chodź tam na tym... Chodź, chodź, chodź za mną, to ja ci powiem, gdzie będziemy zbierać. No.
Ale cisza.
No, troszkę niezręczna cisza.
Tak, przepraszam za to.
Przepraszam za to, ale przeważnie jest nas więcej, no i zawsze ktoś coś mówi. Nieprzyzwyczajeni jesteśmy, żeby samemu...
Jeden nawet krzyczy.
No, zdarza się.
<clears throat>
Nieprzyzwyczajeni jesteśmy do tego, że... No po prostu jest mało rozmówców. No, zbieraj drzewo. Zbieraj.
No, a co robię? O, chmura.
No nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak będą wchodzić odcinki na YouTube'a. W ogóle tak kanał. To
Jak będziemy to w ogóle nagrywać, bo nie zawsze mamy czas.
nie zawsze mamy czas. No kanał to jest nocker97.
Zapraszamy.
Tak, serwera nie podamy, mapki nie podamy. No chyba, że ktoś będzie bardzo prosił i będzie, no, rozsądnie mówił.
Patrz. Ale my jesteśmy życzliwi. Już im mapę obiecujemy, a jeszcze nic nie zbudowaliśmy na niej.
No to takie wstępne takie założenia co do serii.
Założenia.
Bo chcę od razu wszystko wyjaśnić, żeby później nie było problemów. No takie jeszcze wstępne te informacje. No kręcę jak wszyscy frapsem i renderuję wszystko w Sony Vegas 10 Pro oryginalnej i Camtasia.
Oryginalnej.
No Camtasia dwójce. Tak? Chyba tak, tak.
Camtasia.
Camtasia się czyta.
Nieważne jak się czyta, grunt jest Camtasia.
Dobra. To jak zaczynam domek? Na powierzchni robimy czy pod ziemią?
W sumie to chyba na powierzchni.
No bo szkoda tak. Czekaj, zbieraj owce na wełnę. No ja już mam na jedno łóżko.
Potrzebujemy co najmniej 3.
Na razie dwa.
Na razie.
A dom robimy z czego?
O, ładny teren, ładny teren.
Gdzie ty jesteś?
No drewno no, wygląda ogólnie ok tutaj.
O, widzę cię.
No teraz używam teksturek DokuCrafta, Light. Tak, żeby wszystko uściślić. O, węgiel, ale to nie tutaj. O, znowu węgiel, więcej węgla. Ładna, bardzo ładna mapka.
Pasuje węgiel zdobyć właśnie na początku.
Dobra, dobra, tylko najpierw trzeba domek zrobić jakiś taki byle jaki i narzędzia.
A z czego robimy domek na początku?
Mówię ci, że raczej z drewna.
Okej.
Ale tutaj trochę brzydko.
Gdzie jesteś?
Już prawie na tej górce naszej ścinam tu drzewo.
O, widzę cię.
No, ścinam tu drzewo.
Jeszcze trochę pościnam drzewa i idę do ciebie. Ile masz drzewa?
26.
Spoko.
Ty masz ile?
22. Ogólnie to źle się ścina ręką.
Ja ścinam pieńkiem. <laughs> Haha. Kurde, brzydka ta mapka.
A ja sadzonką.
Z daleka wyglądała bardziej równo.
Teraz. Nie jest zła.
A nie, nie, po prostu z tamtej strony wyglądało to na bardziej równo, a tu są po prostu takie brzydkie dziury.
To trzeba wszystko wyrównać jakoś.
O, jak się wydobędzie żelazo oczywiście. Bo co to jest za robota kamienną łopatą?
No wiesz, niektórzy i tak robią.
No jasne, dopóki się nie będzie miało lepszych surków.
No właśnie.
Dobra.
A trochę trzeba będzie poczekać.
Wiem, skin mam jeszcze niedopracowany, trochę nad nim jeszcze posiedzę, ale na razie czasu nie mam za dużo.
Mógłbyś mi powiedzieć, gdzie jesteś?
Szukaj, szukaj. O, popatrz się. Już mnie widzisz?
O, widzę cię.
No, dobrze.
Przyszedłeś tędy, jak nie mam.
No.
Auć. Dobra. Dużo węgla. <clears throat> Jeszcze trochę drewna.
Więc teraz...
Co teraz?
Czekaj sekundę, zaraz ci dam
Ty zacznij robić dom.
trochę zabawek.
To zabrzmiało dwuznacznie.
Myślałem o narzędziach, no ale...
Okej.
Ty masz swoje wyobrażenie dla tego świata.
Niestety.
Chyba tutaj postawię domek.
To stawiaj.
Weź jeszcze zetnij to drzewo tu po prawo.
Które po prawo, bo ja widzę ich.
Koło mnie.
O, tu widzę cię. To daj mi te zabawki.
Dobra, tylko... O kurczę, sorki.
Auć.
Na razie ich nie mam, bo wydobywam kamień, żeby je zrobić.
Aha. To jak zrobisz, to daj. A ja postaram się to drzewo ściąć.
Ile czasu jeszcze tak mniej więcej mamy?
Nie wiem. To wiesz, to część się wytnie.
Jaką?
No nie wiem, trzeba przyspieszyć tą drogę trochę, bo ścinanie drzewa nie jest ciekawe.
Aj. Nie no, to jest live, niech będzie live już. Jak będziemy coś budować dużego, to wytnę może. Albo przyspieszę. Żeby nie było za nudno. Dobra. Więc tak, łap narzędzia.
Daj. Już idę. Daj.
Zestaw dla ciebie.
To ja mam lagi, czy ty stoisz w miejscu?
Ja stoję w miejscu.
Aha.
Łap. Łap. I łap.
Przyda się.
Iść po drzewo i węgiel. A ja tu będę chyba domek robił.
To ty zacznij, a ja idę się przespacerować po węgiel. Ale on jest tu. Dużo tego węgla.
Nie wiem jak ty, ale ja się cieszę.
No wiesz. Różnie to bywa, ale tu znalazłem tylko dwa. Co prawda to dużo nie jest. Okej, idę na drugą górę. Może tam coś znajdę.
Po drodze widzieliśmy kilka. Przynajmniej ja widziałem, nie wiem jak ty.
W ogóle to gdzieś tu jest. O, dobra, mam. Ale znowu chyba pojedynczy. O nie, tym razem podwójny.
No i teraz nie wiem, z czego robić dom. Z kobla czy z drewna?
Z drewna.
Ale z drewna się może spalić, nie?
No to buduj z kobla już, skoro masz go wystarczająco.
Właśnie nie ma za dużo, ale mam trochę. Mam dwa bacony.
Spoko.
It's bacon. Oglądałeś to?
Chyba nie. Ale co to ma do rzeczy?
No fajne to było.
O, kopiąc dół znalazłem węgiel. I to tym razem większe złoże.
Spoko będzie widok z okna z domku. Oj, oj, oj.
Zrobiłeś chociaż jakiś zarys z domku, żeby my się mogli zamknąć?
Nawet terenu nie wyrównałem. Dobra.
To zbuduj coś na szybkiego, bo ja kończę węgiel
No dobra, my będziemy teraz noc przeczekamy w dziurze i wracamy do was rano. Na razie. No, w nocy tu trochę wyrównaliśmy teren. Mieliśmy problem właśnie z takimi koleżkami jak ten tutaj, co siedzi.
i z creeperem, który wybuchł, naprawiając, pomagając nam właściwie, wyrównując
Jeden z... No właściwie nam pomagał, bo rozwalił dwa klocki w dół i rozwalił właśnie dużo tego terenu, co tu było przed chwilą. No ja teraz właściwie będę budował domek chyba. On
drzewa.
rozwali drzewa. Ja się udam, o kurczę.
O kurczę, no.
Deszczyk. Ja pójdę tam po piasek chyba.
Świetnie. A ja chyba skończę ten dom, bo zaraz nas coś tu zabije.
Dobra, ja zaraz będę. Zobaczycie mnie, jak będę przytapiał piasek. No właśnie, ja sobie już tu wydobyłem trochę piasku. Zrobiliśmy drzwi do domku. Teraz trzeba poszukać węgla i przetopić piasek na szyby. Jak to zrobię, to z wami się zobaczymy. No, to cięcie na razie. Więc tak, wydobyłem sobie 20 węgla. Teraz już trochę szkła mam. Jeszcze przetopię sobie 64 i spotkamy się, jak zacznę budować domek. Więc, no, co teraz powiedzieć? Teraz było narka, to teraz będzie dozoba.
Fuck gravel.
O, gravel, to fajnie. No to dozoba. No tak, no to jest nasza, widzicie teraz naszą norkę do czasu zbudowania prawdziwego domu. Dwa łóżka plus 40 dirtu.
Przed...
O, lepiej tego nie odkopuj. Albo dobra, powiększ to o tyle. No więc wychodzimy. Trochę szkła już mi się przetopiło, więc teraz będę trochę budował. Zobaczymy się, jak skończę dom. No, więc żegnam was. I to na tyle.
Nie.
No.
Ta, witam was, zombie się pali, śpimy już w domku. Doszedł jeden Dirty Boy, Bastol.
Ojej.
Tak, dał radę.
Gdzie mam większe lagi?
No, ma straszne lagi, bo nie jest u siebie w domu. No, poza tym to jego kanał nocker97.
Potem
Normalnie ma nick Nocker. W grze ma Bastol. Ja mam normalnie Blaki, w grze mam Refuse. On ma Foresaj wszędzie. Lamus.
On jest dziwny.
No teraz zbudowaliśmy domek, usunęliśmy nasz przetrwalny bunkier. 3 łóżka są w tym odcinku.
ja usunąłem.
Znaczy, teraz będziemy budować dach, jak skończymy, to może do was wrócę. Jak nie.
Kto będzie, to będzie.
No kto będzie, to będzie. Jak skończymy budować, to wracam. Wracamy. No, więc cięcie na razie. No tak, znowu jesteśmy w składzie dwuosobowym, domek skończyliśmy. Tylko mamy problem, bo czasami się potworki spawnią, pomimo tego, że mamy już tyle pochodni.
Za dużo.
To i tak jest problem, bo się potworki mogą pojawić. No tutaj nic się za dużo nie zmieniało, kilka drzew posadziłem. Trochę wydobyliśmy rzeczy, węgla przeważnie tego, co był na zewnątrz. Trochę kabla też wydobyliśmy. Tam jest dziura taka wycięta. Tutaj też trochę robiłem. No minęło ogólnie, nie wiem, 3, nie wiem, 5 dni, 3, 4.
Minecraftowe.
No Minecraftowa, ile minęło?
Nie wiem. Tak z 30 minut, no 40.
No, prawdziwych. Trochę tu porobiliśmy. Jak będzie jakieś przygody, coś, albo będziemy budować coś większego, to będziecie to też to zobaczycie na pewno. No więc to tyle chyba na ten odcinek. No, żegnamy się.
Dokładnie.
No powiedz ładnie do widzenia.
Nara. Do widzenia.
Ukłoń się. Bardziej tak z przykucem.
Dobra.
No, widzicie, kłania się ładnie Foresaj. Ja też się ładnie kłaniam. Tak, widzicie mój tyłek, no ale ładnie się kłaniam.
Kto co lubi.
Kto co lubi, o, tutaj, tak. Dobra, więc na razie, hejka. Papa.